Siemaneczko, witam się dzisiaj z Wami z trasy. Jestem właśnie w drodze do Ostrołęki. Zgarniam Milenkę, następnie odbieramy zamówione wcześniej balony. Zamówiliśmy sobie 5 balonów czarnych, 5 balonów białych wypełnionych helem. Chcemy zrealizować sesję na plaży w zakolu Narwi. Będzie to nietypowa sesja, ponieważ chcemy wykorzystać też krzesło. Także zapowiada się ciekawie. Prognozy pogody są w miarę optymistyczne. Co prawda zapowiadają jakąś nawałnicę, ale mam nadzieję, że zdążymy wcześniej. Zapraszam do oglądania. Nara! Siema!
Jednej dużej torby.
Cześć!
Cześć.
Cześć!
Nie mam jednej dużej torby, tylko wiesz, popakowałam czapkę.
Daj, to ci pomogę. No dobra, to lecimy. Mi się blędziocha przydał. A weźmy, Milenka, buzię bardziej w tą stronę. O, super, tak. Bo chciałbym, żeby coś tam się w buziaku odbiło i będzie pięknie. Blenda jakaś, no trochę by nam nadała życia.
No.
No wiadomo, że jesteśmy w stanie...
A masz? To ja mogę ją nawet tak wziąć, wiesz.
Ja mam, oczywiście, że mam.
To mi się podoba.
Fajna, bo jest na sztywnej ramie. Ramiona i tak dotąd się mniej więcej łapie.
No dobra, ja sobie tu jedno otworzę.
Także obojczyki mamy. A możesz to zrzucić, czy nie chcesz tego zrzucić? No i tak mamy top na górze, także nie ma problemu. Tak, ja po prostu lubię obojczyki, ale to wiesz, to już...
Nie pasuje. No dobra, no to ja zaraz to...
To zróbmy sobie i tak, i tak.
Dobrze.
Będziemy mieli urozmaicenie. O, fajnie, włoski mamy raz na jedną, raz na drugą. Teraz jest pięknie. Jest. Oślepię cię?
No.
Przełożę się na drugą stronę. Nie możecie oślepiać, bo widzę, że oczy mrużysz. O, teraz jest lepiej. Już się jakieś życie pojawia. Okej. O, piękne. Subcio. O, to było piękne, jak miałaś tę główkę do tyłu, wiesz? O, tak, tak, tak. I ciut, ciut mniej i bardziej bokiem do mnie, jakbyś mogła, Milenka. To sestrzelmy jeszcze kilka sztuk. O, pięknie. Super. Wiaterek jest. Ekstra. Kilka bliższych. I dla ciebie szerszy. Super. O, pięknie. Dobra, zobaczmy.
No ja myślę, że możemy jechać dalej, wiesz?
Ja bardzo lubię takie kadry, no.
No.
Bym wziął szerszy obiektyw, bo tak, ten dołek tutaj jest fajny, to można by było tak skadrować, żeby było widać, że ty jesteś na górce i tak, żeby te trzciny były, tylko im wezmę szerszy obiektyw, tym mniej będzie widać te trzciny, więc zobaczymy, pokombinujemy sobie. No, gdzie tylko sobie... O! Ale bym numer odwalił, co?
No. Mam jeszcze taką sukienkę i mam jeszcze taką, z takich dopasowanych długich. Chciałbyś którąś z tych? Czy beżową?
<laughs> Ta będzie pasować tylko.
Ta jest na ramionczkach i ona jest taka...
No dobra, no ale tutaj są miejsca takie, gdzie się to słońce zaczyna, wiesz? O tym myślałem. Tak, żeby ci buzia weszła w słońce. O, gdzieś tu, tylko nie wiem, czy to ci nie będzie razić. Jak cię będzie, to tak se stań na krawędzi. A tobie nic nie trzeba mówić, to jest... Spoko, spoko, bo <laughs> ja się zaraz wyświetlacz patrzę, a tu mało co widzę, bo mam odbić dużo. Bo z ziemi chciałem. O, super. Pięknie. A ja zrobię to z bliska, z góry. O.
Fantastycznie. A weź troszeczkę biodra w moją stronę zrotuj, tak jak byłaś bokiem do mnie idealnie, to teraz zrotuj. O, super, pięknie. Dobra. Baja. O, jakie ładne słoneczko nam wyszło. Idealne. Bomba. Bombastiko. I jeszcze z ziemi samej zrobimy. Tylko tak, tu jestem za nisko, bo butów nie widać. O, jakoś tak muszę być. Żeby było widać buty. Ciebie mieć trochę jednak większą. Super. A moglibyśmy zrobić buzią w tamtą stronę? O! Ciężko. O, super. Fantastycznie. Fantastycznie. Dobrze, dobrze. O. Ja to przelecę. O, pięknie. Czadzik. Nie dość, że w obcasach po polu, to jeszcze w trzciny, nie?
No.
Okej. I pięknie. O kurde, jak mi się to podoba. Będzie pani zadowolona. Bardzo lubię ramki na zdjęciach. I listków użyłem jako ramki na górze. Zaraz ci pokażę.
A jeszcze kocyk, jedzonko jak.
Człowieku, i piknik elegancki. No i udało ci się, kurde, super.
No bo trochę, o zobacz.
O, no właśnie. Momentami przestaje wiać. Na pewno będziemy sobie zmieniać obiektywy. O. Najpierw lecimy szerzej. O, super właśnie. Dobra, ale z ziemi nie widać niestety wtedy rzeki, więc musi być tak jak teraz. Super. Pięknie. A weź nóżki bardziej do przodu wyciągnij. O, pięknie. Dobra, wyłącz ten głupi histogram. O. I jeszcze bardziej do przodu nóżkę lewą, jakbyś mogła. O, fajnie, bo ja używam tego szerokokątnego i chciałem cię wyciągnąć, tylko buzię trochę niżej, Milenka, jakbyś mogła tym razem. O, pięknie. Super. To jeszcze więcej, Milenka. To pupę sobie po prostu postać na krześle teraz. O, super.
Będę miała piachu w głowie.
I tą rękę musisz zabrać, co masz ją bliżej buzi. O, może być tak jak teraz. Super. Ja się zaraz coś znajdę tutaj kadr, żebym miał balony jeszcze. Fajnie wygląda to wygięcie, bardzo ładnie wygląda. Nogi tak, a jedną do góry pionowo. Bardziej tą prawą nogę bardziej w pionie, bo teraz masz pochyloną. Ciężko, ale jeszcze ładniejsze zrobiłaś wygięcie w lędźwiach. Super. Tak, i balony są pięknie. A tą łapkę, co jest przy mnie, to ją zabierz, Milenka, bo ona zasłania. O, super, bo ona nam nie może buziaka zasłaniać.
Klasa. Zdolniacha jesteś. Ale zobacz, fajny mamy ten kaderek.
Dobra, wstawiamy to do wody to krzesło, tak na brzeg chociaż?
Nogę na oparcie, tylko żebyś się nie przewróciła.
No to dlatego musisz szybko.
<laughs> To może tryb seryjny, jak będziesz leciała. To się skończy wodowaniem. A dasz radę się położyć na tym krześle? Ej, fajnie to potrafisz przytrzymać. Super. O, czadowo. O, pięknościowo. Super, mamy to. Jakie to jest, kurde, dobre. A przeczeszmy sobie tak włosy ręką, wiesz, tak jak masz tą lewą, nie? Prawą byłaś fajnie oparta. O, super. Pięknie. Nogi też cudownie. No kurde, naprawdę tak jest, Milenka. No, co ja ci mogę powiedzieć? <laughs> Naprawdę wyglądasz tu, kurde, jak milion dolców.
No też fajne.
Też fajne.
Fajne, fajne.
To jest twój świat. Kadry, gdzie ty jesteś taka melancholijna, taka zamyślona i tak dalej. No po prostu uwielbiam. Dobra, to już będzie buzia widoczna, to sobie lecimy.
Nie wiem, czy to tak będzie dobrze wyglądało, ale dobra.
Będzie wyglądało lepiej niż dobrze. O! I piasek rozmyty, krzesło w mocnym punkcie. Tylko te wszystkie parametry pogasimy. O, cudownie. Nóżkę tylko, żebym miał. A jakie ty masz, kurde, teraz długie nogi. Urosły. To by było niewybaczalne, jakbym ci ciapnął nogę. Noga super, rączka. A rączkę tą właśnie, o, super, fajnie, fantastycznie. Czad. A wrzućmy ją z tyłu za plecy. Tą, o, tą. Dobra. Baja. Fajne. I takie spojrzenie na balony, jakbyś mogła całą buzią. O, fajnie, także będzie, dzięki temu będzie na 3/4 do mnie. Bomba. Bombastycznie. O, to też jest fajne. Z takim odgięciem do tyłu. Tylko tą łapkę jedną, co masz, to... O, właśnie, spuśćmy ją, super. Pięknie. I z samego piachu. No, żeby tak przestało wiać, nie? Dobra, i zrób 2,8. Dobra, myślę, że będziemy mieli spokojnie. To co, kończymy?